Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Dzisiaj na naszym pielgrzymim szlaku udamy się do Sokołowa Małopolskiego, do sanktuarium Matki Bożej Królowej Świata, a następnie wysłuchamy świadectwa. W kaplicy bocznej Sokołowskiej Świątyni znajduje się przepiękny obraz Matki Bożej Królowej Świata, opiekunki ludzkich dróg. Kult Matki Bożej w Sokołowie jest znany już z czasów XVIII-wiecznych. Matka Boża jest tą, która opiekuje się nami na naszych drogach, na naszych codziennych drogach do spraw doczesnych, ale przede wszystkim jest opiekunką na drodze do swojego Syna i na drodze do zbawienia. W kompozycji sokołowskiego wizerunku zaznaczono dwie sfery, niebieską i ziemską. W pierwszej z nich dominującym motywem są chmury. Symbolizują one pełne chwały Pańskiej niebo, które stanowi znak Bożej obecności, opieki i opatrzności. Ukazana wśród obłoków Maryja sprawuje rządy nad światem, o czym świadczy jej złota korona, berło i tron z obłoków, na którym spoczywa. W sferze ziemskiej uwagę przykuwają dwa elementy ukazane na obrazie: góry i jezioro albo zatoka. Te pierwsze symbolizują stałość, a nawiązując do biblijnych gór nabierają istotnego wymiaru jako miejsce objawienia się Boga. Woda to element szczególnie wybrany przez opatrzność, mający jednocześnie bogatą symbolikę odnoszącą do Chrztu Świętego.
Do Maryi tak naprawdę zwracałam się już w czasie szkolnym, bo nawet jak uczęszczałam do liceum, to zawsze gdzieś tam przychodziłam do kościoła farnego przed obraz Matki Bożej i wiadomo, w jakichś takich trudnych sprawach, ale też wiadomo, w pozytywnych właśnie przychodziłam albo o coś prosić, albo podziękować Matce Bożej, jeśli pomogła mi. Na pewno było wiele, wiele takich momentów, kiedy zwracałam się do Matki Bożej.
Na pewno jedną z takich form był różaniec. Miałam taką cudowną ciocię, <laughs> ciocię Anielę, która była moją przyszywaną ciocią i ona bardzo często modliła się na różańcu i gdzieś tam zawsze jako mała dziewczynka podpatrywałam i wspólnie modliłyśmy się. Też chodziłam, wiadomo, na majówki, na różańce. Też nieraz byłam z rodzicami w Częstochowie, na Jasnej Górze. Więc gdzieś tam ta Maryja była w moim życiu. Też już w gimnazjum poszłam pierwszy raz właśnie na pielgrzymkę do Częstochowy z moją koleżanką. Na pewno pielgrzymka to jest taki wyjątkowy czas, szczególnie, że wiadomo, ja z zawodu jestem tancerką, jestem nauczycielem tańca, więc gdzieś tam to życie jest bardzo mocno no, takie intensywne, dużo się w nim dzieje, a pielgrzymka to właśnie był taki czas wyciszenia się, był to taki czas też na refleksję, na przemyślenie pewnych rzeczy. No i też jakby gdzieś tam ta Matka Boża dała mi też dużo takiej odwagi do dokonania może jakichś takich właśnie decyzji, które były dla mnie trudne. To były naprawdę bardzo ważne decyzje. Czy właśnie też no, modliłam się w wielu, wielu sprawach i te sprawy zostały wysłuchane. Maryja jest dla mnie autorytetem. No jest taka, ja sobie Maryję wyobrażam jako taką kobietę pełną pokoju, delikatności, wrażliwości, osobę empatyczną i chyba też ja bym taką osobą chciała być i właśnie chciałabym ją naśladować.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa, a teraz zapraszam na wspólną modlitwę litanią ku czci Matki Bożej. Jeżeli macie intencje, które chcecie powierzyć Matce Bożej, możecie te intencje napisać w komentarzach. A jak chcecie się dowiedzieć więcej na temat Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę, to te informacje znajdziecie pod koniec. Szczęść Boże!
Kyrie eleison, Christe eleison, Christe usłysz Nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, Módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.